Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj y, chciałam Wam pokazać trochę nowych produktów, które sobie ostatnio zakupiłam, które zaczęłam stosować i jestem z nich bardzo zadowolona. Wcześniej, jak już y, zauważyliście, chciałam Wam powiedzieć, że podcięłam sobie y, włosy. Y, kto ogląda moje filmiki wie, wie y, jakie moje włosy są cieniutkie. Y, właśnie wspominałam wcześniej, że one są skłonne do wypadania, do takiego wyglądu kluskowatego. Także po umyciu są przeważnie przesuszone i żeby mi łatwiej było je pielęgnować, podcięłam je, ale tak, żebym mogła sobie jeszcze związywać kucyka. No bo jak mi wiszą tam na plecach, to po prostu nieraz mi jest bardzo gorąco i niewygodnie i po prostu częściej chodzę w takich włosach związanych. I yy, koloryzacji dokonałam sobie sama w domu. Kupiłam sobie farbę L'Oreal, dobrze pokazuję, dobrze, L'Oreal, numerek cztery przecinek trzy, jest to złocisty brąz. Powiem Wam, że miałam już takie spore odrosty, bo ze dwa albo nawet trzy miesiące nie koloryzowałam sobie włosów i byłam przerażona ilością siwych odrostów, ale ta farba sobie poradziła z pokryciem w całości siwych włosów. Zobaczymy, jak będą właśnie, jak będzie się wypłukiwać. Użyłam też po koloryzacji kapsułki z L'Oreala, która ma za zadanie zamknąć łuski włosa. I co następnie? W tym koszyczku wyjmuję z koszyczka i kupiłam sobie takie oto skompresowane maseczki. I takie maseczki zawsze używała i używa Alunia. I ja nie wiedziałam, że te maseczki można u nas kupić i ona mi podpowiedziała, że najprawdopodobniej są w Hebe i rzeczywiście w Hebe zapytałam się i dostałam dwanaście sztuk za cenę cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiecie, to są takie chusteczki z wyciętymi otworami na oczy, nos i usta. Jeszcze ich nie stosowałam, ale y, właśnie już je mam i będę stosować. Y, kupiłam sobie również... Chciałam sobie kupić, powiem tak, chciałam kupić mydło czarne, ale nie było mydła czarnego i pan mi polecił, żeby kupić sobie szungit. I to jest mydło czarne, mieszanka mydła czarnego z dodatkiem szungitu. Mydło czarne jest to mieszanina y, przeróżnych ziół, y, ekstraktów ziołowych, a szungit jest to znowu minerał, forma jakiegoś węgla.
która ma za zadanie oczyszczanie, filtrowanie wody i ma zastosowanie w kosmetyce również. I to jest przeznaczone do pielęgnacji ciała i włosów. Oczyszcza, usuwa martwe nas-, komórki naskórka, czyli działa też jako taki peeling enzymatyczny, łagodzi podrażnienia, zapobiega powstawaniu stanów zapalnych skóry, posiada właściwości antyoksydacyjne. I ja po zastosowaniu takiego tego mydła, ono ma konsystencję żelową i yy, pokażę Wam, o, konsysten-, konsystencja żelowa, kolor taki szaro-czarny, zapach taki trochę mydlany, nie wiem, trudno mi określić ten zapach, nie jest najładniejszy, ale nie jest jeszcze, jeszcze jakiś taki mega nieprzyjemny. Masa pięćset gram, dużo, cena trzydzieści złotych. Włosy po umyciu naprawdę są takie czyściutkie. Jest to produkt naturalny. Ma dostarczać naszym włosom, oczyszczać je i dostarczać mikro, makroelementów. Ja stosowałam też do mycia tutaj twarzy, złagodził mi podrażnienia w okolicach brody, także bardzo ładnie oczyszcza, jestem zadowolona. Kupiłam, ale jeszcze nie używałam, Sylveco hibiskusowy tonik do twarzy. Jest to hipoalergiczny tonik z ekstraktem z hibiskusa i z aloesu. I wiecie, to jest forma też żelowa, żel taki koloru czerwono-różowego, ma nam oczyszczać skórę, tonizować, łagodzić podrażnienia, nawilżać, zwiększać poziom nawodnienia skóry i tak dalej, i tak dalej. Hipoalergiczny do każdego rodzaju skóry. Dziewczyny już nagrywały filmiki, pokazywały ten tonik, są zadowolone. Ja jeszcze go nie używałam. Kosztował szesnaście złotych w sklepie zielarskim. Kupiłam również tam sobie maseczkę, maska Łaźnia Agafii liftingująca, maseczka do twarzy i ona ma działanie liftingujące, tonizujące, wyrównuje koloryt skóry, ma właściwości uelastyczniające, zawiera różne ekstrakty ziołowe, witaminy i jest to bardzo fajna maseczka, jestem z niej bardzo zadowolona. Użyłam tylko raz, ale już mogę powiedzieć, że jest to świetna maseczka, cena sześć dziewięćdziesiąt, Pojemność sto mililitrów. Druga maseczka też fajna, ale akurat dla mnie bardziej odpowiednia ta. Druga maseczka to jest odmładzająca na mleku łosia. I ten, to mleko łosia ma cztery razy y, bardziej jest odżywcze od mleka krowiego i posiada silne działanie odmładzające. Y, także po mm, jednorazowym zastosowaniu takiej maseczki, no to trudno powiedzieć, czy jest to działanie odmładzające, ale na pewno jest skóra napięta, y, taka odżywiona, taka delikatna, także takie maseczki bardzo fajne są. Są też inne, na pewno każda z Was znalazłaby coś dla siebie odpowiedniego. Także świetne maseczki w niewielkiej cenie. Kupiłam też sól morską. Przesypałam sobie do takiego pojemniczka, bo tutaj akurat była w takim kartonowym pudełeczku. Cena pięć pięćdziesiąt za jeden kilogram. Sól morska kamienna. I ja tą sól kupiłam, żeby co jakiś czas myć sobie włosy tą solą. I ta sól ma za zadanie oczyścić nasze włosy z wszystkich kosmetyków, które tam sobie stosujemy. I wcierając sól, chcemy, żeby skóra głowy się nam spilingowała, złuszczył się martwy naskórek i żeby składniki mikro i makroelementy zawarte w soli wniknęły do skóry i do naszych włosów. Także taką sól stosuję do mycia włosów, skóry głowy i do peelingów do całego ciała. Jak skończy mi się ta sól, to kupię sobie sól himalajską, ponieważ sól himalajska jest najzdrowsza i najbardziej czysta ze wszystkich właśnie tutaj soli na naszym globie. Także sól himalajska zawiera osiemdziesiąt cztery wszystkie mikro i makro składniki potrzebne dla naszego organizmu. I kupiłam sobie ostatnio wszystkie produkty potrzebne do sporządzenia czegoś takiego, czyli jest to naturalny antyperspirant, który sobie zrobiłam i umieściłam w takim pojemniczku, w słoiczku zamknięty. Jest to naturalny antyperspirant sporządzony z oleju kokosowego, sody oczyszczonej, do tego dodałam wody utlenionej, mąki ziemniaczanej i taki olejek z drzewa herbacianego. To małe cudo to ma działanie Wiecie, jakie on ma działanie? Y, antybakteryjne. I on jest stosowany właśnie do y, łagodzenia stanów zapalnych skóry. Y, stosowany jest przy trądziku, przy opryszczce, tu mam ściągawkę, przy ukąszeniach owadów, stanach zapalnych dziąseł, y, grzybicy stóp, paznokci. Można właśnie y, przemywać y, roztworem z, z tym roztwór wody z olejkiem z drzewa herbacianego skórę twarzy, nóg, jeżeli ktoś ma jakieś tam problemy właśnie grzybicze z nogami, z zapachem, on neutralizuje właśnie zapachy, likwiduje y, wszystkie bakterie, wirusy i grzyby. I on ma dosyć silny taki y, zapach, y, taki sosnowo-eukaliptusowy dosłownie. I ja tego olejku też dodałam sobie do takiego antyperspirantu. Ten antyperspirant można stosować pod pachy i na stopy. Ja ym, nie stosuję go długo, y, od paru dni, ale powiem, że naprawdę on działa i nie wyrządza nam y, krzywdy. Po prostu nie ma y, skutków ubocznych. Y, Myślę, że kupię sobie jeszcze olejek jakiś pomarańczowy albo grejpfrutowy i dodam do tego antyperspirantu, żeby taki może miał inny zapach, ale można też i bez olejków ten antyperspirant sobie zrobić. Ale fajnie, że właśnie taki olejek z drzewa herbacianego, naturalny, ma działanie antybakteryjne, także myślę, że coś w tym jest. Także tak, jestem zadowolona właśnie z takiego domowego, naturalnego antyperspirantu. Zainteresowałam się jeszcze bardziej naturalnymi kosmetykami i naturoterapią, a to w związku z tym, że zaczęłam oglądać wykłady Jerzego Zięby, którego wykłady polecała oczywiście Alunia i bardzo jej za to dziękuję. Zaczęłam stosować jego zalecenia i zaczęłam pić wodę z odrobiną właśnie szczyptą soli, bo on twierdzi, że wtedy taka woda szybciej się wchłania, nawilża nasz organizm, nie przepływa przez nasze tylko wnętrzności, żeby ją wydalić, i wszystkie zawarte właśnie w soli mikro, makroelementy dostają się do naszego organizmu i są one niezbędne do wszystkich naszych procesów życiowych. Także jak ktoś jest zainteresowany taką naturoterapią, także polecam oglądanie właśnie wykładów Jerzego Zięby. On mówi bardzo ciekawe rzeczy. Pozdrawiam Was serdecznie, to by było na tyle. Do zobaczenia, pa!